Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. Akurat tak się złożyło, że byłem dzisiaj zajęty. Idę tutaj późną godziną zamykać gołębie i natrafiłem, że mi coś tu grasuje pod gołębnikiem. Ostatnio mi się wydawało, że coś z siatki mi spadło z woliery, a teraz nie wiem, czy go będzie widać. Nie wiem. Jak świeciłem latarką, to było widać, jak oczka się poruszają. O, teraz już go widać. Widać? O. Się okazuje, że gość mnie tu nawiedza. I tak zostaw teraz. O, jak go przyczaiłem. Widzicie? Rozmawiałem przed chwilą z kolegą, jeszcze jak dzwonił do mnie w sprawie gołąbków. I tak sobie tu stałem, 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 a mam taką latarkę fajną, bo jak się późno chodzi potem do gołębi, to żeby sobie zaświecić i żeby ręce mieć dobre. No i się okazuje, że przyczaiłem o, gamonia. No i siedzi. O. No właśnie. Taki mi tutaj ekwilibrysta przyszedł. Jak zwykle przy nocnym obchodzie przyszedłem sprawdzić, co pszczółki robią. O. Mamy noc, do środka im zajrzymy. O, jak tam sobie siedzą. Lipa teraz kwitnie. Sobie zbierają ładnie. O, takie światło mnie ich denerwuje. Można podejrzeć, co robią samczyki. Siedzą sobie na siodełkach. Niech sobie siedzą grzecznie. I taki nocny przegląd gołąbków. Tu mamy młodzież. Siedzą sobie.
O, a tu w rozpłodzie udało mi się pokazać całą parę. Tu jest czarna, tu jest płowy, one są tak razem sparowane. Cień sobie robię. A tutaj można zobaczyć może te kolorki od tych dzieci. Ten jest taki jakby, a sprawdzam, zaobrączkowałem go, bo jeszcze mi się okazało, że jest niezaobrączkowany. A drugi jest płowy. Także takie są młodziaki po starej czarnej i płowym. Tu ma pod ręką, to jeszcze też pokażę samczyka. O, jaki tutaj jest piękny rudzielec. I te światło coś źle świeci. O, teraz będzie lepiej. O. Tu z kolei dwa chyba samiczka, wnuczka Van Luna. To jest samiczka. Tak jak powiedziałem, w przyszłym tygodniu młódki będą. I tu jest samczyk. Widzę, że samczyk. Parka. To są wnuki starego Van Luna. O, to też. Nie spadnij. Tu też jest parka. To jest samczyk. Tu jest samiczka. Ona jest taka sama jak jej siostra, co jako roczna zrobiła 8 konkursów. Ej, nie spadnij tam. O. Także też, jak widać, młode rosną.
O, i tu jest też taki z linii sztol razy szalona, a ojcem jest czerwony. Tu jest jeden, a taki jest drugi. Cień se robię. Ciemny jest zamówiony tam przez kolegę, z którym właśnie rozmawiałem przez telefon. A tu mam sztola zimbredowanego. Kurde, piękny jest. No, ten już jest też samiec. To jest po sztolu z 12 roku. I samiczka jest też na pokrewieństwo na sztole. Po superlotniczce, która za dwa sezony lotowe zrobiła 21 konkursów, wszystkie 500, wszystkie maratony. To jest wnuczek. Ten się podał na sztole, a drugi w gnieździe jest niebieski pstry, podał się na babcię. Bądź podała. Tu jest drugie, samiczka. Chyba samiczka. O, nie jestem pewien, może też być samczyk. I to się na babcię podało. O. Także widać, o takie są młodziaki, najedzony. No, a takie są moje perełki. Dziecko szaleńca, nie wiem, czy to samczyk, czy samiczka. Bezpośrednio po szaleńcu i szalonej. Też mi urosły. No, jak te młode wyglądają. Te u mnie teraz już nie pójdą do lotu, tylko od razu zostaną do rozpłodu.
Żeby na przyszłość krzyżować je z gołąbkami, które tam co zakupię nowego, to będę krzyżował z tą moją linią, żeby sprawdzić, co najlepiej się u mnie spisuje po prostu. Także tak to tu wygląda. Idę na podwórko. A chwilę odczekam, niech sobie powracają na siodełka, na miejsce, bo im tam zakłóciłem, że tak powiem, spokój. A tu przechodząc jeszcze przez młódki, okazało się, że jeden jakiś rozwalony, poszarpany, ale to nie mój. Także idę zanieść go do wolierki, bo myślałem, że mój się rozwalił, potrzaskał, a to jest młody. A teraz nie umiem trafić. 109 oddział 2227. Mam tam kolegę. 109 to jest Czechowice Dziedzice. Zadzwonię do kolegi. Zobaczymy, czyj młody tu tak zawędrował tak daleko. 3, 3, 5 lotek do zrzucenia. Poharatał się po brzuszku. No ale cóż, także tak to wygląda. Gołąbki powoli wracają na miejsce, więc można zamykać i trzeba iść spać. Także taki nocny przegląd, ale idąc tu właśnie zauważyłem świecące się oczka z niespodziewaną z odwiedzinami i kotek widzę, że mi tu chodzi. Właśnie, więc no tak mnie natchnęło, żeby go nagrać i wam pokazać. No, tak sobie tu to wygląda. Fajna ta latarka, dodatkowe światło, bo jest ciemno, noc. Także idę spać, dobranoc. Do usłyszenia, dobry lot.